Dzisiaj jesteśmy tutaj o 12 pod Krzyżem w Dębicy, potem jedziemy na Wawel do Krakowa, a 16 myślę, że najważniejsze jedziemy pod kopalnię Wujek. To jest nasz już nie wiem który z kolei wyjazd, tam gdzie życie oddało 9 górników. Najmłodszy 21 lat, najstarszy 48 lat.
Wtedy byłam na strajku studenckim i ZOMO wyrzuciło nas z tego strajku. Nie wiedzieliśmy, co nas czeka. Pamiętam ten niepokój, pamiętam to, jak zebraliśmy się razem w akademiku i zastanawialiśmy się, co dalej. Był to bardzo trudny czas i wielu ludzi zostało aresztowanych, internowanych. Należy się im pamięć.
Było to dla mnie jako dziecka trudne, żeby zrozumieć i rodzice mi tłumaczyli, o co chodzi, ale też pamiętam czołgi, które widziałam. Także należy uczcić pamięć tych wszystkich, bo dzięki nim my możemy żyć w tym kraju wolnym.
13 grudnia, cofnięcie Polski o kilkanaście lat do tyłu. Ludzie zostali internowani, zniewoleni, aresztowani. Została im odebrana tożsamość własna, także dużo tragedii w tym dniu się wydarzyło i w ogóle w stanie wojennym. Dlatego tutaj z tego placu myślę, że nigdy się nie powtórzy ta data i bądźmy zawsze razem, budujmy Polskę niezależną, suwerenną, taką, abyśmy się mogli rozwijać i wspólnie budować naszą tożsamość.
Ta data zobowiązuje. Dzisiaj kolejna rocznica. Bardzo się cieszę, że zgromadziło się tak wielu samorządowców powiatu dębickiego, mieszkańców. Myślę, że jest z nami młodzież. Dziękuję za to wszystko. Pogoda pewno nie sprzyja, ale ta data zobowiązuje.
Dzisiaj przychodzimy tutaj przed pomnik, pod Krzyż Solidarności po to, ażeby złożyć hołd tym, którzy walczyli o naszą wolność, którzy tak naprawdę kształtowali również tożsamość naszego kraju. Dlatego zawsze musimy pamiętać o 13 grudnia i dzisiaj cieszymy się, że wśród nas jest sporo młodzieży i trzeba im przypominać o tych smutnych właśnie kartach naszej historii.
Widzę, że bardzo dużo mieszkańców przyszło, radnych, także myślę, że dzisiejsza uroczystość będzie taka ważna, ważna dla tego, co się działo 13 grudnia, gdzie ogłoszono stan wojenny. Myślę, że to jest bardzo dobra tradycja, żeby się spotykać, wspominać, pomodlić się za tych ludzi.
Po dzień dzisiejszy pamiętamy, czym był ten stan wojenny. Były ofiary, dlatego dzisiaj gromadzimy się na Placu Solidarności, przy Krzyżu Solidarności, aby się modlić za ofiary stanu wojennego i o pokój dla Polski, Europy i świata.